Cześć, z tej strony dommanu, nadszedł czas, by sprawdzić, czym na co dzień grają Mario i Luigi, a więc wracamy do Włoch za sprawą Serie A. Link do składu i pełnej charakterystyki zawodników klasycznie wrzucam do opisu tego filmiku. W Ultimate Team drużyny z Ligi Włoskiej od lat cieszą się ogromną popularnością, ponieważ dostępnych jest w niej wiele ponadprzeciętnych złotych kart. Jednakże prawie co roku na poszczególnych pozycjach brakuje wybitnych zawodników w tej lidze i zdaje się to potwierdzać w FIFA szesnaście, chociaż sporo kart również w tym składzie, który testowałem na potrzeby tego odcinka, wygląda naprawdę solidnie. Tym razem oparłem drużynę na formacji cztery trzy jeden dwa, tworząc teoretycznie zabójczy środek pola i jeszcze lepszy atak, wyniszczający przeciwnika zarówno grą w ataku pozycyjnym, jak i z kontry. To od ofensywy zacznę omawiać ten skład, a w niej mamy trzech gości posiadających cztery gwiazdki sztuczek oraz cechę dryg, Dybale, Meneza i Insigne, a to pozwala na kreowanie niezwykle szybkich i efektownych akcji. Z tego trio bez wątpienia najbardziej wyróżnia się Paolo Dybala, któremu już poświęciłem kilka słów na starcie FIFA w drugim odcinku Tanie, ale dobre, i przyznać muszę, że Argentyńczyk przy ponownym zetknięciu jest wciąż niesamowity i z obecną wiedzą o FIFA szesnaście wydaje się być nawet jeszcze lepszy, ale jest to zawodnik z niesamowicie unikalną kombinacją statystyk, która sprawia, że ma on tylko siedemdziesiąt osiem overalla, a w grze zdaje się grać jak legenda. Na jego temat i podobnych przypadków warto zrobić osobny filmik, a przypominam, że Dybala dostał upgrade i jego najlepsza zwykła karta oceniona jest obecnie na osiemdziesiąt jeden. Bardzo pozytywnie zaskoczył mnie również Lorenzo Insigne, który ma zaledwie sto sześćdziesiąt trzy centymetry wzrostu, ale w samej grze wykonuje ruchy podobne do Lionela Messiego i tak jak Dybala zdaje się on być lepszy, niż wskazują na to statystyki, zwłaszcza jego strzały ocenione zaledwie na siedemdziesiąt robią o wiele lepsze wrażenie w samej grze. Menez przy tych dwóch gościach wygląda nieco jak statysta, ale atak w tej drużynie bez wątpienia jest bardzo mocny. Druga linia na papierze wygląda również niesamowicie, wszyscy trzej środkowi pomocnicy mają statystyki na kartach ocenione przynajmniej na siedemdziesiąt, a więc ci goście znają się zarówno na grze w ataku, jak i obronie. I tylko Nainggolan nie ma w tym drugim trio czterech gwiazdek sztuczek, natomiast najbardziej wyróżniającą się postacią w pomocy jest Pereira. To Radja Nainggolan teoretycznie powinien być największym ciemiężycielem w tym składzie i po statystykach można by się spodziewać, że będzie on lepszy nawet od Yaya Toure z Manchesteru City, ale Belg ma tylko sto siedemdziesiąt sześć centymetrów wzrostu i czasem ewidentnie brakuje mu siły. Nie dziwi więc to, że ta karta kosztuje niewiele ponad tysiąc monet, jest po prostu dobra, nie ma żadnych ukrytych mocy. Natomiast trudno w tym składzie powiedzieć o defensywie, że jest dobra. Eksperymentowałem już wieloma zestawieniami obrońców z Serie A w FIFA szesnaście i jedyni dwaj, z których jestem w stu procentach zadowolony, to póki co Juan i Perez. Tym razem postawiłem między innymi na Bonucciego oraz Zunigę. Jak się okazało, Włoch ma problemy z trzymaniem pozycji, przez co czasami przypomina Dawida Luiza, a Zuniga mimo wysokiego tempa i czterech gwiazdek sztuczek, co jest rzadkością u bocznego obrońcy, jest tak słaby fizycznie i ma tak wątłą sylwetkę, że czasem dochodzi do sytuacji, w których zdaje się on być wytrącany z równowagi przez samo zetknięcie z piłką.
Obrona jest bez wątpienia najsłabsza w tej drużynie, ale nie jest tragiczna, chociaż jej postępowanie z pewnością negatywnie odbija się na zgraniu całej drużyny, które mimo wszystko nie można odmówić frajdy z gry stojącej na przyzwoitym poziomie. Serie A po raz kolejny jest ligą przyciągającą graczy z niskim budżetem na koncie, z której można zbudować w miarę konkurencyjną drużynę w porównaniu do tych standardowych spotykanych często w meczach online. Czas na ocenę dzisiejszego składu. Atak jest świetny, dziewięć na dziesięć, pomoc nieco słabsza osiem i pół i obrona wypada najgorzej osiem. Tak samo oceniam zgranie i fan z gry dostaje dziewięć, a więc łączna nota to osiem i pół na dziesięć, a najlepsi zawodnicy to Paulo Dybala, prawdziwy bezlitosny zbójnik, Insigne, mały, ale wariat, a do tego rzeźnik oraz Pereira, taka ukryta bestia jak Dybala, tylko że na środku pomocy. W rankingu składów drużyna Serie A wepchała się przed skład z Ligi Tureckiej tuż na drugie miejsce. Klasycznie na zakończenie dla zainteresowanych podaję wytyczne, jakich używałem, a w następnym odcinku wyskoczę sobie do Hiszpanii. Na dziś to tyle, do zobaczenia wkrótce, cześć!